Zaczęło się tak naprawdę już rok temu, zaczęliśmy w dwa tysiące dziewiątym. Na początku była to impreza zamknięta, później włączyliśmy parę osób z zewnątrz, wiesz, na zasadzie kolega kolegi. Teraz od tego sezonu postanowiliśmy otworzyć tą ligę dla ludzi z zewnątrz. Właśnie w tej chwili postanowiliśmy zrekrutować jak gdyby ludzi do drugiej dywizji, tak, tak to nazwaliśmy, tak? Okazało się, że jest więcej chętnych niż miejsca. Na początku forum skupiliśmy się wokół takiej grupy ścigantów wirtualnych simracing kropka p l. Oni ścigają się na kompach. My postanowiliśmy pościgać się w realu. Wielu z nich to, to tak samo są pasjonaci szybkiej jazdy i, i tak naprawdę połowa ligi to, to simracingowcy. Chodziło też o to, żeby zebrać grupę ludzi, którzy ogarniają temat, tak? Nieźle jeżdżą, są szybcy i mają naprawdę niezły z tego fan. Tak naprawdę chodzi o to, żeby, wiesz, żeby świetnie się bawić i tak powstała liga. Dzisiaj zaczynamy tak naprawdę pierwszą dywizję, start pierwszej dywizji na hali. Jedzie dwadzieścia osób, chętnych jest trochę więcej, ale zostało miejsc na drugą dwudziestkę, którą zamierzamy wystartować za tydzień, może za dwa. Także jeżeli jest ktoś chętny, to zapraszam serdecznie, nie ma najmniejszego problemu. W tej chwili liga jest otwarta, nie ma jak gdyby żadnych kryteriów. Chodzi tylko o to, żeby szybko jeździć i dobrze się bawić. To jest podstawowe kryterium. Jeżeli chodzi o koszty ligi, to tak naprawdę cała impreza to jest pięć, teraz przynajmniej ta halowa część, zimowa, To jest pięć rund, te pięć rund kosztuje trzysta złotych. Można wybrać opcję, i to jest płatne z góry, można wybrać opcję z kaucją siedemdziesiąt złotych, wtedy płacimy za każde spotkanie siedemdziesiąt złotych, tak? Jest możliwa jedna nieobecność, ponieważ do klasyfikacji generalnej liczy się, liczą się cztery najlepsze rundy. Przede wszystkim najważniejsze jest to, że spośród tych osób wybierzemy taką najlepszą grupę, która będzie się ścigała w lidze już takiej na otwartym torze, na pełnym sezonie, tak? Chodzi o to, żeby, żeby była grupa najlepszych driverów i, i tyle, tak to wygląda.
Jeżdżę na torze KartCenter od dobrych sześciu miesięcy. E, polecam to przede wszystkim osobom, które szukają adrenaliny. KartCenter dysponuje flotą gokartów G T pięć o pojemności silnika dwieście centymetrów sześciennych, mocy sześć i pół konia. E, czyli to w zupełności wystarcza e, do zabawy, a zarazem można też poczuć prędkość, ponieważ one się rozpędzają e, do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Na hali M T G jeździ się troszkę inaczej niż na asfalcie, ponieważ tor jest mniej przyczepny. Generalnie jest to duży plus, ponieważ można poczuć się tak jak za kierownicą samochodu w deszczowych warunkach, ponieważ można jeździć driftem. To na pewno pomoże wszystkim kierowcom w opanowaniu poślizgu w trakcie jazdy codziennej. Generalnie to jest bardzo fajna zabawa. Polecam wszystkim.
Miałem okazję uczestniczyć w tej lidze letniej. E, wcześniej parę razy jeździłem w Sopocie na torze w momencie, kiedy go w ogóle zorganizowali i otworzyli. No i letnie nasze zmagania były naprawdę fascynujące, ta adrenalina, guma na twarzy, spaliny i świetne towarzystwo, więc generalnie no, nie ma na co narzekać, jest po prostu ekstra zabawa. Zimowa liga jest czymś nowym dla nas, ponieważ nawierzchnia jest zupełnie inna, zupełnie inne wyniki, zupełnie inaczej się jeździ, także tym bardziej jest jeszcze ciekawiej.
W tym sezonie postanowiliśmy zrobić fajny bonus dla kartingowców. Zwycięzca naszej ligi będzie miał naprawdę niepowtarzalną okazję sprawdzić się na profesjonalnym sprzęcie, na profesjonalnym torze. Nie będą to już karty takie typowo rental karty, to będzie profesjonalna maszyna, która bierze udział w mistrzostwach. Zwycięzca po prostu będzie miał zagwarantowane bezpłatne testy na profesjonalnym torze. Jeszcze nie wiemy gdzie, na pewno będzie to jeden z najlepszych torów w Polsce kartingowych. No i tak to wygląda, będzie to jeden z nas, jedna z osób, które biorą udział teraz w tej edycji zimowej.